Donald Trump wygrywa wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Miała być wyrównana walka, a skończyło się na dosyć dobitnej porażce Kamali Harris i demokratów. Poprzez wygraną Trumpa możemy spodziewać się zmiany polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych, do której przyzwyczaiła nas administracja Joe Bidena i którą w swojej kampanii obiecywała Kamala Harris. Zwłaszcza że republikanie wygrali potrójnie. Nie tylko powrotem Trumpa na fotel prezydenta, ale także zajęciem amerykańskiego Senatu i Izby Reprezentantów. Po oficjalnym zaprzysiężeniu kontrowersyjnego polityka i miliardera możemy spodziewać się wielu ruchów, które mogą trochę zatrząść w kontekście światowego porządku. Jeśli chodzi o Ukrainę, możemy spodziewać się prób doprowadzenia do zawieszenia broni, które z czasem mogłyby przerodzić się w oddanie Moskwie terenów okupowanych bądź częściowo okupowanych, czyli Donbasu, Charkowa, Chersonia, Ługańska, Mikołajewa i Zaporoża, a także zaakceptowania aneksji Krymu z 2014 roku. Ponadto Trump może przekreślić szansę dołączenia Ukraińców do NATO, kości niezgody, której Putin raczej nie odpuści, jeśli miałoby dojść do zawieszenia broni. Zaprzestanie dozbrajania Ukrainy, a także próba dialogu z Moskwą będzie mieć katastrofalne skutki dla Ukraińców i może odbić się także na Europie, szczególnie na krajach nadbałtyckich i dawnych państwach należących do Imperium Rosyjskiego, względem których swoich imperialistycznych zamiarów nie kryje Putin. Jeśli chodzi o Bliski Wschód, to przegrana Kamali Harris być może znacząco oddala powodzenie ewentualnego procesu pokojowego i może być punktem zapalnym, który jeszcze bardziej pogorszy sytuację Palestyńczyków i mieszkańców Izraela oraz podpali Bliski Wschód na dobre. Wygranej Trumpa zdecydowanie chciał Netanyahu, który najprawdopodobniej poczuje teraz wiatr w skrzydłach oraz większe pole manewru, czego nie gwarantował mu Joe Biden. Znacząca jest tu jedna z rozmów telefonicznych przed ostatnim atakiem odwetowym Izraela na Iran, w którym Trump powiedział do Bibiego: rób co musisz. Teraz to rób co musisz będzie przewijać się częściej w działaniach rządu Netanyahu, który odważniej będzie dążył do ustanowienia nowego Bliskiego Wschodu i zniszczenia irańskiego reżimu. Zresztą premier Izraela, jakby czując, kto wygra wybory, odwołał dzień wcześniej Joawa Galanta, krytyka wojny w Gazie oraz zwolennika poboru Haredim do IDF, ze stanowiska ministra obrony, co jest wyraźnym znakiem, że nie jest to koniec konfliktu z Iranem i nie jest to koniec walk z jego proxy. Wygrana Trumpa zamiast zakończyć wojnę w Gazie i Libanie może ją tylko pogorszyć, szczególnie za sprawą jego nieprzychylności do Islamskiej Republiki Iranu.
Możemy spodziewać się zatem bardziej twardych działań wobec reżimu ajatollahów, a potencjalny irański odwet, na który teraz szykuje się Izrael, może w dalszej turze tej jeszcze niepełnoskalowej wojny przynieść mocniejsze i dobitniejsze uderzenie, w tym w program nuklearny, który wyznacza potężną czerwoną linię. Z drugiej strony Trump będzie starał się do normalizacji stosunków pomiędzy Izraelem a Arabią Saudyjską, które są kluczowe w jego polityce bliskowschodniej, a także kluczowe dla wizji Netanyahu o nowym Bliskim Wschodzie opartym na współpracy pomiędzy Izraelem a państwami arabskimi w regionie. Przede wszystkim współpracy, która zagrozi irańskiej koalicji, która raczej w większości arabskich państw na Bliskim Wschodzie i Afryce Północnej nie jest na rękę. Wygrana Trumpa zwiastuje duże zmiany na całym świecie. Zmiany, które mogą tylko zaognić istniejące i potencjalnie pojawiające się w przyszłości konflikty. Możemy spodziewać się zatem ostrzejszych starć na Bliskim Wschodzie, a także w Azji, w której zarówno Chiny, jak i Korea Północna będą chciały sprawdzić, jak daleko mogą się posunąć z nowym starym prezydentem światowego mocarstwa. Oddech wstrzyma również Ukraina, a także Europa, która może boleśnie odczuć próby dogadywania się z Putinem. Co więcej, wynik tych wyborów pokazuje, że te poprzednie, w których wygrał Trump, nie były żadnym wypadkiem przy pracy, ani też potrzebą amerykańskiego społeczeństwa do chwilowej zmiany. Obecny wynik wyborów pokazuje, że społeczeństwo amerykańskie faktycznie jest podzielone i faktycznie w Trumpie widzi kogoś, kto jest w stanie zmienić Amerykę. No i jak mówi sam Donald Trump, make America great again. A czy Ameryka będzie znowu wielka i czy wybór Trumpa na prezydenta zmieni oblicze świata, zmieni oblicze Bliskiego Wschodu, Azji i Ukrainy? Tego dowiemy się w najbliższych miesiącach i w najbliższych latach. Pamiętaj, aby zasubskrybować ten kanał, obojętnie czy słuchasz tego na Spotify czy na YouTube, by być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami z Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej. A jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to nie zapomnij zostawić łapki w górę.